Moi drodzy, posłuchajmy drugiej części audiobooku na podstawie książki Świadectwa, najpiękniejsze świadectwa, jakie otrzymali ludzie dzięki odmawianiu nowenny pompejańskiej. Czyta Sylwia Niezapominajka. Będę odmawiać różaniec do końca życia. O nowennie pompejańskiej dowiedziałam się przypadkowo, szukając czegoś w internecie. Do tej pory nie odmawiałam w ogóle różańca, chyba że przy okazji czyjegoś pogrzebu. Ale na pewno nie była to modlitwa od serca, a raczej klepanie zdrowasiek. Kiedy nie dostałam wymarzonej pracy, coś we mnie pękło. Poczułam, że do tej pory tak naprawdę nie mam nic. Rodziny, przyjaciół, perspektyw do życia. Choć wydawało mi się, że jestem szczęśliwa. Na niczym nie zależało mi tak bardzo, jak na tym etacie. Niestety nie przyjęto mnie i kiedy się o tym dowiedziałam, załamałam się kompletnie. Wtedy poczułam ogromną potrzebę modlitwy i powtórnego zbliżenia się do Boga. Piszę powtórnego, dlatego że od wielu lat, mimo iż uważałam się za osobę wierzącą, nie uczestniczyłam w niedzielnych mszach świętych i nie przystępowałam do Komunii Świętej. Zaczęłam się więc modlić, a gdy odkryłam nowennę pompejańską, postanowiłam ją odmówić. Moją intencją jest, aby mój los się odmienił i abym jakimś cudem tę pracę dostała. Trwam na modlitwie nowenny już 36 dzień. Nic się nie zmieniło w sprawie upragnionej pracy, ale czuję, że otrzymałam łaskę w innej postaci. Dzięki modlitwie zrozumiałam, że nie mogę żyć jak do tej pory, to znaczy w grzechu. Przystąpiłam do spowiedzi świętej pierwszy raz od wielu lat, nie świętokradzkiej, ale szczerej, ponieważ wcześniej, jeśli zdarzało mi się iść do spowiedzi, zawsze świadomie zatajałam pewien grzech. Teraz go w końcu wyznałam. Przeżyłam też Wielkanoc pierwszy raz w życiu bardzo głęboko. Wsłuchiwałam się w każde słowo w czasie mszy świętej. Odmawiałam też różne modlitwy w ciągu dnia. Codziennie wieczorem odprawiam koronkę do Miłosierdzia Bożego. Od kiedy ją odmawiam, wszędzie natrafiam przypadkowo na wizerunek świętej Faustyny.
Głęboko przeżyłam też kanonizację Jana Pawła II i Jana XXIII. Zaczęłam się modlić do naszego papieża. Obiecałam Maryi, że do końca życia będę odmawiać różaniec. Codziennie przynajmniej cząstkę. Nadal wierzę także, że Maryja mnie wysłucha i dostanę swoją upragnioną pracę. Jeśli się jednak tak nie stanie, wiem, że otrzymam inne łaski. Marianna. Wzięliśmy ślub kościelny. Pragnę napisać, iż pokochałam nowennę pompejańską. Przeczytałam o niej po raz pierwszy chyba w listopadzie 2012 roku, gdy weszłam na stronę jej poświęconą i zaczęłam czytać niezwykłe świadectwa, jakie dokonują się podczas odmawiania tej modlitwy. Poczułam niepohamowaną chęć podjęcia się tego trudu, bo próśb miałam wiele. Odmawianie nowenny rozpoczęłam w styczniu. W sumie do tej pory odmówiłam ją już 4 razy. Ostatnią skończyłam przed świętami Bożego Narodzenia 21 grudnia. Otrzymałam wiele łask, choć te główne prośby jeszcze nie zostały wysłuchane. Przede wszystkim Maryja uzdrowiła moją duszę, uwolniła od nałogów. Otrzymałam łaskę nawrócenia. Mój mąż też stał się bardzo wierzący. Wzięliśmy też ślub kościelny, a w każdą niedzielę uczestniczymy we mszy świętej. Jesteśmy szczęśliwi, że możemy przystępować do stołu pańskiego. Czytamy Biblię. Wiara stała się bardzo ważna w naszym życiu. Czuję, że z tą modlitwą wszystko się układa i ma sens. Oczywiście modląc się, składam obietnicę Matce Bożej o szerzeniu tej pięknej modlitwy. Niestety, tu pojawia się problem, bo nie wiem, jak skutecznie to zrobić. Wpadłam więc na pomysł, aby tuż przed wizytą duszpasterską podarować księdzu z parafii obrazki z wizerunkiem Matki Bożej Pompejańskiej i formułą modlitewną. Tak też zrobiłam. Podarowałam kapłanowi obrazki mniej niż 100, bo część sobie zostawiłam, aby dać znajomym i rodzinie. A on na to, że jest mały problem, bo on potrzebuje jeszcze 1200 takich obrazków. Z wielką radością obiecałam, że je zamówię, aby każda rodzina w mojej parafii miała choć jeden obrazek z instrukcją odmawiania tej pięknej modlitwy. Niech się poszerza grono odmawiających różaniec, pragnę tego z całego serca. Niech się szerzy miłość do naszej ukochanej Matki Bożej i jej Syna, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Beata. Szkoda dnia bez nowenny.
Dowiedziałam się, że istnieje pewna skuteczna modlitwa, ale trzeba odmawiać różaniec 3 razy dziennie. Nie znałam nawet nazwy tej modlitwy. Zaczęłam szukać w internecie i tak trafiłam na stronę www.pompejanska.rosemaria.pl. Od razu postanowiłam spróbować. Jestem kilka dni po skończeniu mojej pierwszej nowenny i teraz wiem, że to nie ja znalazłam Maryję, tylko ona mnie. Czuję się taka szczęśliwa. Prosiłam Maryję o to, by wyjednała u swojego syna łaskę nawrócenia dla mojego ojca, który przez kilkanaście lat żył z dala od Boga. Jeszcze kilka dni przed zakończeniem nowenny nic nie wskazywało na jego przemianę. Czekałam cierpliwie i wierzyłam, że jeśli nie po tych 54 dniach modlitwy, to w czasie, który zostanie z góry wyznaczony, mój ojciec się nawróci. Wierzyłam, że Matka Boża dopomoże. 2 dni po zakończeniu przeze mnie nowenny mój ojciec przystąpił do sakramentu pokuty. Poza tym znacznie poprawiły się nasze relacje rodzinne. Zdaję sobie sprawę, że nawrócenie to długotrwały i wymagający pracy proces. Ale wiadomość, że mój ojciec przyjął Komunię Świętą po kilkunastu latach, rozlała błogie szczęście w moje serce. Dziękuję Ci, Maryjo. Proszę o Twoją dalszą opiekę i prowadzenie mojego ojca prosto w ramiona Twojego Syna. Dodam, że odmawianie 3 różańców dziennie nie zajmuje dużo czasu, jak to się wielu osobom wydaje. Modliłam się nowenną, chociaż w ciągu dnia nie miałam dla siebie nawet pół godziny wolnego czasu. Całkowicie zajmują mi go dwaj mali synkowie i obowiązki domowe. Prosiłam Maryję, by wysłuchała mojej modlitwy, nawet tej zanoszonej podczas zmywania albo innych prac domowych. Ośmieliłam się pomyśleć, że Matka nas wszystkich najlepiej zrozumie mnie, zabieganą matkę. Zachęcam wszystkich jeszcze raz gorąco do spotkania z Matką Pompejańską, która wysłuchuje każdego. Jeśli ktokolwiek się waha albo boi, powinien od razu zacząć modlitwę, bo szkoda każdego dnia bez nowenny. Beata. Naprawa małżeństwa. Radość jest zbyt wielka, żeby ją opisać. Jestem po rozwodzie kilka lat. Bardzo przeżyłam tę sytuację, tym bardziej, że mamy dwoje dzieci.
W zeszłym roku prosiłam byłego męża, żebyśmy spróbowali wrócić do siebie. Byliśmy nawet razem na wczasach. Niestety okazało się później, że mąż spotykał się z kimś i wspólny wyjazd niczego nie zmienił. Przeżyłam to bardzo, bo miałam nadzieję na powrót męża, a w zamian spotkał mnie kolejny zawód. Zapomniałam o całej sprawie dość szybko, ponieważ spotkała mnie kolejna tragedia w życiu. Mój tato zachorował na sepsę. Przestały funkcjonować wszystkie jego narządy: płuca, nerki, wątroba, trzustka. Ojciec żył tylko dzięki maszynom. I wtedy moja ciocia podsunęła mamie, mi i mojej siostrze nowennę pompejańską. Zaczęłyśmy ją odmawiać. Jedynie dzięki naszej kochanej mamie z nieba tato z dnia na dzień powracał do zdrowia. Zapomniałam o mojej własnej sprawie i tylko modliłam się w intencji zdrowia taty. Ponieważ nie mieszkam w Polsce, pewnego dnia zaczęłam myśleć o powrocie do kraju. Zastanawiałam się, co mogę zrobić, aby być z mężem. Zaczęłam więc modlić się w tej intencji nowenną pompejańską. Już w drugim tygodniu modlitwy mój były mąż zaczął rozmawiać ze mną nie tylko o dzieciach, ale i o nas. W dniu piątych urodzin naszego synka, w 24. dniu modlitwy, mąż powiedział, że chciałby odbudować nasze małżeństwo. Radość moja jest zbyt wielka, żeby ją opisać. Maryja kolejny raz pokazała, że dzięki wierze można osiągnąć wiele łask. I za to jej jestem bardzo wdzięczna i bardzo jej dziękuję. Ona jest naszą orędowniczką, pośredniczką i pocieszycielką, a ja po raz kolejny doświadczam jej wstawiennictwa. Edyta. Dziękuję ślicznie, kochani. Życzę spokojnej, błogosławionej, radosnej niedzieli. Pozdrawiam Was cieplutko. Z Panem Bogiem. Koniec części drugiej.